Witam Cię, drogi widzu. Wynik tak jak tu widzisz, 3-2 Polska kontra Malta. Ostatecznie mecz wymęczony, ofensywa leżała, defensywa leżała, ofensywa dopiero wstała tak na serio w drugiej połowie. Ta defensywa miała swoje bardziej takie przebiegi w meczu, kiedy grała lepiej, kiedy grała gorzej, ale ogólnie była bardzo na swoim poziomie. Na pewno nie było to, co było z Holandią. Czy taki mecz był nam potrzebny? Oczywiście czy nie, ale czy taki mecz mógł nam się zdarzyć? Oczywiście, że tak. Ja uważam, że takie mecze się zdarzają i też podchodziliśmy do tego meczu inaczej. Wiedzieliśmy, że ten mecz nic nam więcej nie da, jak te drugie miejsce w tabeli. A czy będziemy w pierwszym koszyku, czy w drugim, to jest wiadome, że to jest wiadoma od wielu różnych. Tu wchodzą w grę inne też mecze innych drużyn. Czy możemy mieć do tego jakieś nastawienie takie, że możemy na to wpłynąć? No nie. Mogliśmy tylko wpłynąć na punkty naszej drużyny i tylko na to wpłynęliśmy.